Za późno, by zacząć się malować. Nigdy nie jest za późno, by nauczyć się malować. Zapraszam Ciebie do tego nagrania, w którym pokażę Tobie, jak w kilka minut możesz zrobić się na milion. Kilkoma ruchami, kilkoma kosmetykami. Nauczę Ciebie dobrze wyglądać w kilka minut dosłownie. Jestem Dorota Ożóg, od 7 lat jestem niezależną konsultantką Mary Kay. Kiedyś nie umiałam się malować, do dzisiaj uważam, że nie umiem się malować, ale od kiedy zostałam konsultantką, od kiedy poznałam te kosmetyki, używam ich każdego dnia, codziennie robię się przy ich użyciu na milion i każdego dnia maluję się z radością i przyjemnością <clears throat> i dzielę się tym również z Tobą. Na początek tylko, zanim przejdę do mojego makijażu, chcę serdecznie pozdrowić wszystkie moje klientki, wszystkie Was dziewczyny, które już macie ode mnie te cudeńka, które zaraz tu będę, wiecie, pokazywać i wymieniać, którymi będę się malować. Dziękuję za to, że przesyłacie mi swoje zdjęcia już w swoich makijażach. I to jest takie cudne, ten Wasz entuzjazm, Wasza radość automatycznie staje się moją radością i moim entuzjazmem. Uwielbiam te historie, kiedy opowiadacie, tak jak wczoraj na przykład. Całuję, pozdrawiam. Nie wiem, czy mogę sobie pozwolić na wymienianie imion, więc się na razie powstrzymam. Ale kolejne historie, gdzie opowiadacie, tak jak wczoraj właśnie, że koleżanki mnie pytają, co robię, koleżanki mnie pytają, czego używam, koleżanki mnie pytają, co się stało, że inaczej wyglądam, że się maluję inaczej, że wyglądam jak milion dolarów. Te historie pokazują, że moja praca ma sens, a tak mam dziewczyny, że nie wiem, pewnie wszyscy to mamy, że lubimy czuć, że nasza praca ma sens, że to, co robię, jest dobre i potrzebne. Dla mnie to jest wielkim wyznacznikiem, więc dziękuję, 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 dziękuję i służę z radością każdej kobiecie, która potrzebuje mojego wsparcia, która potrzebuje wsparcia w doborze, w zakupach kosmetycznych, w doborze kosmetyków, bo bardzo często otaczamy się całymi furami przeróżnych kosmetyków, przeróżności, które kupujemy ciągle z nadzieją, że to wpłynie na nasz wygląd, że to w tym będziemy fajnie wyglądać, że tym nam się będzie fajnie malować. I często bywa, że tych kosmetyków jest coraz więcej, a nasz wygląd bez zmian. Więc zapraszam Ciebie do nagrania, w którym pokażę Tobie kilka kosmetyków, którymi ja maluję się od 7 lat praktycznie codziennie. Więc raz kupione służą i służą i służą. Bardzo powoli się zużywają, jeśli chodzi o produkty, które się zużywają. Bardzo powoli się zużywają, są tak wydajne, że często nie możemy w to uwierzyć. Często określamy, że to się nigdy nie kończy. Więc Raz kupione, raz zainwestowane, naprawdę służą. Najpierw używam, jak co dzień, jak ktoś ze mną jest często, dajcie znać, czy jesteście może pierwszy raz, czy jesteście już często na moich transmisjach, a może dopiero, jak to nieraz się wyrażacie, jestem waszym odkryciem <laughs> dopiero. Dajcie znać w komentarzu. Nałożę sobie pompkę takiego kremu CC, to jest lekka wersja podkładu. Podkład połączony z kremem, więc bardzo łatwo i fajnie rozprowadza się rękami. Dlatego nie trzeba być wizażystką, żeby sobie go nałożyć. Nie trzeba pilnować, żeby było równo, żeby wszędzie był dobrze rozprowadzony, bo on nie zastyga na buzi, nie robi takiej szpachli, tylko po prostu zachowuje się jak krem. Ale jak już można zobaczyć, wyrównuje koloryt skóry i już widać, że moja skóra jest, <laughs> wiecie, cały czas naturalna, a efekt fajny jest. Nie? Cały czas naturalnie i tak będzie naturalnie wyglądać do samego końca. <clears throat> I co teraz? Mam na sobie krem CC. Jedna pompka wystarczy. I teraz nałożę na siebie taki mineralny puder sypki z efektem Photoshopa, jak określa producent, ale naprawdę tak jest. <clears throat> Nałożę go takim pędzlem i robię to dosłownie codziennie, więc codziennie robię się na milion. <laughs> Gdzie kupuję kosmetyki? Mam pytanie. Kosmetyki można kupić u mnie, ponieważ ja używam ich, kocham i polecam. Dzielę się tą miłością. Kiedyś usłyszałam takie fajne powiedzenie, że sprzedaż to miłość i jak najbardziej właśnie zakochałam się w tym powiedzeniu, ponieważ dzielisz się tym, co kochasz. Więc kosmetyki są marki Mary Kay. Można je zamówić u mnie bezpośrednio w SMS-ie, telefonicznie, mailowo, a można też na mojej stronie, która się wyświetla w komentarzu, na tablicy, wszędzie. Myślę, że jest widoczna. Jeśli nie, to piszcie koniecznie. Popatrzcie, nałożyłam na siebie ten jedwabisty puder sypki, mineralny. Troszkę zdmuchuję, jeśli nałoży mi się za dużo. I on sprawia, że taka jestem fajna, przydymiona, jakbym była muśnięta słońcem. Pocałunek słońca można by go określić. Lubię takie poetyckie określenia. O, cześć ładna, mam komentarz od Waldka. Dziękuję za Komplement. <laughs> Kiedyś się śmiałam na jakiejś transmisji, bo dostałam pytanie, ile masz lat od jakiegoś, przypuszczam, że młodego mężczyzny. Ile masz lat? Mówię 46, a on na to, nieźle się trzymasz. I tak mnie to rozśmieszyło, bo w pewnym wieku, jak się okazuje, w pewnym wieku taki komentarz <laughs> jest najwyższym komplementem, jest niesamowitym komplementem. Nieźle się trzymasz. <laughs> Więc tak mnie to rozśmieszyło. Słuchajcie, popatrzcie, o, i jaka, to po prostu to jest magia, jak ja normalnie uwielbiam te kosmetyki, uwielbiam się nimi dzielić, uwielbiam ten mój zachwyt i uwielbiam ten wasz zachwyt, które już to stosujecie. Dajcie znać w komentarzu, czy już to stosujecie, czy jeszcze nie znacie tej marki. Teraz wyjmę sobie taki, mam zestaw pędzli i naprawdę raz kupiony taki zestaw, to jest po prostu <laughs> chyba dośmiertnie może nam służyć. Dlaczego po niego sięgam? Ponieważ w tym zestawie mam taki pędzel puchaty do fajnego takiego miziania się, za chwilę do niego przejdę, mam pędzel do policzka i mam trzy pędzle do cieni i do rozcierania kredki. I właśnie sobie sięgnę po pędzel do cieni, by sobie, powinnam jeszcze bazę nałożyć, ale już nie będę przedłużać. Nałożę sobie z takiej, mam taką paletkę, <laughs> raz skonfigurowana, naprawdę służy latami, bo popatrzcie, nic się tutaj nie wypada, nic nie pęka, nie rozbije się. Produkty ze środka się po prostu, do środka się wklikują, są namagnetyzowane i sobie dowolnie możemy konfigurować. Ja mam dzisiaj tak właśnie skonfigurowaną. Mam trzy cienie, róż, bronzer i rozświetlacz i tego właśnie dzisiaj użyję. Najpierw nakładam taki bazowy. O, i nic tu wielkiego nie robię, bo po prostu wklepuję. I wiem, że go za bardzo nie widać, więc można by pomyśleć, że to nie ma sensu, ale ma to ogromny sens do tego, co zrobię potem. A potem, czyli już <laughs> zrobię takie coś, że nałożę sobie taki zgaszony róż i znowu po prostu wklepuję na szerokość pędzla, troszkę powyżej, bo mam bardzo opadającą powiekę, więc dlatego właśnie powinnam użyć bazy, bo baza mi pomaga napinać tę powiekę absolutnie, ale dzisiaj zapomniałam. <clears throat> Więc popatrzcie, niby nic nie zrobiłam, a zaraz zobaczycie, jaka będzie moja niesamowita metamorfoza. I teraz sięgnę sobie tylko po taki pędzel, którym sobie, on jest taki do modelowania, i sobie nim tylko tak przejadę. I teraz Właśnie to, co wcześniej powiedziałam, że ma znaczenie nałożenie tego cielistego cienia, którego nie widać i wiele osób by pomyślało, jak nie widać, to nie ma sensu. <laughs> Nie ma sensu. Jest sens. Jego sens polega na tym, że na nim się bardzo łatwo rozkładają, rozprowadzają, rozblendowują, rozsmarowują, rozcierają kolejne cienie, więc nie musimy umieć blendować cieni. Aaaa! Nie musimy umieć, hurra, hurra, jaka ulga, nie musimy umieć. Dziewczyny i chłopaki. I teraz w mojej paletce jest jeszcze trzeci cień, który sobie nałożę palcem serdecznym. To jest palec od obrączek, pierścionków, diamentów. Ten palec właśnie jest bardzo cieniutki, ma bardzo cieniutki opuszek. Myślę, że mało osób zwraca na to uwagę. I dlatego nim, ponieważ nasza skóra wokół oczu jest bardzo delikatna i cieniutka, więc trzeba się z nią delikatnie obchodzić. Dlatego tym palcem. I po prostu, a dlaczego palcem? Dlatego, że on jest w formule tutaj takiej rozświetlającej i bardzo fajna jest przyczepność właśnie na palcu, po palcu. I sobie wklepię ciuteńkę. O, zaraz zrobię przybliżenie i będziecie to mogli zobaczyć bliżej. Resztką samą dosłownie sobie tutaj pod łukiem brwiowym, tak wytrę sobie wręcz ten serdeczny palec. Nie za dużo, bo to potem może źle wyglądać. I ogarniam moje brwi. Bardzo, <laughs> bardzo naturalne. Czyli bezhennowe. I dlaczego? Dlaczego wytrzymuję tutaj bez henny i tak dalej? Bo mam taką precyzyjną kredkę do brwi, którą jak zaraz zobaczycie, to jest magia dosłownie, co się dzieje. Sobie ogarnę ślicznie. No jasne, że nie będzie to tak jak pod wyjściu od kosmetyczki, ale naprawdę fajny jest to efekt naturalnych brwi. I nie trzeba jakichś wielkich umiejętności, po prostu malutkimi odcinkami, kreseczkami sobie miziam po tych brwiach, nie rysuję mocno. Intensywność mogę sobie uzyskać poprzez właśnie naciskanie, ale ja nie chcę intensywnie, tylko chcę naturalnie. Popatrzcie, już jest lepiej. I zaraz będę jak milion dolarów dosłownie.
I dlatego właśnie, dziewczyny, polecam, bo każda z nas może zrobić się na milion, dosłownie. Nigdy nie jest za późno, by <laughs> zrobić się na milion. Nigdy nie jest za późno, by robić się na milion. W każdym wieku, bo naprawdę mam takie doświadczenie, mam takie panie, klientki, które no, są w różnym wieku i naprawdę po prostu te kosmetyki sprzyjają także skórze dojrzałej, bo właśnie, bo nie zastygają, bo nie robią tapety, tylko odświeżają, fajnie sprawiają, że światło się odbija od skóry, więc absolutnie korzystnie się w nich wygląda. Czy mam dzieci? Pyta Justynka. Mam dwójkę dzieci. <laughs> W odstępie 14 miesięcy po sobie. <laughs> Tak. <clears throat> I tak, jestem ogarnięta, jeśli chodzi o brwi. I teraz użyję sobie konturówki do oczu. Dla mnie jest to po prostu najlepsza konturówka ever. Tak mięciuteńka, że każdy będzie potrafić się nią pomalować, bo sięgnę sobie teraz właśnie po kolejny pędzel, którym sobie tę konturówkę rozetrę. Dlatego nie muszę umieć, nie muszę tu pilnować, czy równo, czy nierówno, bo tym pędzelkiem sobie właśnie wszystko rozcieram. I jeszcze tylko zrobię to samo na górnej linii rzęs, nie w linii wodnej, czyli nie w tym mokrym, tam, nie po powiece, tylko po prostu po rzęsach. I też nie musiałam umieć, nie muszę umieć, bo znów ten sam pędzel. Popatrzcie, dziewczyny, to jest magia. Jak się zmieni mój wygląd już za chwilę. Sobie właśnie rozcieram. O, tu tylko trzeba pilnować, żeby nie było tak w dół. <laughs> I już jeszcze rzęsy i policzek. No i usta. Dziewczyny, ja uwielbiam ten tusz i drugi mój ulubiony to jest taki. Ten jest taki do dużych, długich rzęs, kiedy chcemy taki gigantyczny efekt osiągnąć. Ma mnóstwo witamin. A ten się Też daje duży efekt, ale na przykład sprawdza się świetnie, kiedy rzęsy są malutkie, oczy są króciutkie, oczy są głęboko osadzone, czy jest opadająca powieka, czy właśnie wszystko mamy tendencję, że nam się rozciapuje, to tamten tusz po prostu totalnie polecam. A dzisiaj sobie użyję tego, który trzeba wiedzieć, jak używać, bo z jednej strony ma szczoteczkę taką płasko ściętą i tą stroną się robi najpierw zygzu, zygzu od nasady, o tak, z, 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 i przekręcamy szczoteczkę. Bach. I wydłużamy sobie rzęski. Już zaraz zrobię przybliżenie, więc zobaczycie, jak fajnie tu się to wszystko na skórze zachowuje. I najfajniejsze jest to, że tak będę właśnie wyglądać przez cały Boży dzień. Czyli nic mi się nie rozciapie, nic mi nie spłynie, nic się nie zroluje. Będzie tak fajnie przez cały dzień wyglądać, że wieczorem często szkoda zmywać. <laughs> Szkoda zmywać. Czyli popatrzcie, jakie to fajne jest takie też samopoczucie w takim lekkim makijażu, gdzie czujesz, że twoja skóra oddycha. Ja kiedyś, i bardzo często się dzielę tym właśnie, tą swoją historią, bo kiedyś po prostu nie cierpiałam się malować, robiłam to tylko wtedy, kiedy musiałam, dlatego że po prostu nie mogłam wytrzymać pod tymi podkładami. Czułam się zamurowana, zabetonowana i brudna i jak już musiałam się pomalować, to marzyłam o chwili, kiedy już będę mogła to wszystko zmyć. Też działo się tak dlatego, że no, nie znałam tego kremu CC, to raz, i nie znałam podkładów Mary Kay. I dwa, miałam, bo mam skórę naczynkową i miałam w strasznie zaawansowanym, rozognionym stadium moje pękające naczynka i nic mi nie pomagało. Chodziłam od apteki do apteki, <laughs> szukając pomocy, już o laserze tylko myślałam. <clears throat> I po prostu, kiedy spotkałam po raz pierwszy w życiu konsultantkę Mary Kay i ona mi powiedziała, czego moja skóra potrzebuje i co ja powinnam jej dać, to jej nie uwierzyłam. <laughs> Nie uwierzyłam i nie kupiłam od niej programu pielęgnacyjnego do skóry właśnie tej mojej naczynkowej. Ale kupiłam od niej tam jakieś pojedyncze kosmetyki kolorowe i tak zaczęła się moja przygoda z kosmetykami. Natomiast Nie, dostałam drugą szansę. Zaproponowała mi po jakimś czasie kolejny raz, drugi raz. Dorota, łopatą do głowy. Dorota, powinnaś używać tego i tego. Spróbuj używać tego i tego, robić tak i tak. I za drugim razem się zgodziłam i po prostu <laughs> do dzisiaj to robię. I moja skóra jest uspokojona, nawilżona, napięta. No, mimo że czas przecież mija, to naprawdę wygląda coraz lepiej. Więc to jest po prostu niepojęte. Czasami odrzucamy, czasami potrzebujemy jakiegoś rozwiązania, pojawia się ono w naszym życiu, ale my odrzucamy, nie? <laughs> Bo nasz racjonalizm, ciasny umysł tego jeszcze nie pojmuje. Więc na pewno zachęcam, żeby próbować z ciekawości, próbować dawać sobie szansę. Sięgnęłam po kolejny pędzel do policzka i z mojej paletki nabiorę sobie bronzer. Na najniższą tutaj część tego pędzla i na razie nie wygląda to dobrze, wiem, ale zaraz się to wszystko... Czy pani pracuje jako makijażystka? Nie, Justynko. Pani Justynko, nie wiem, czy możemy przez ty. Nie pracuję jako makijażystka. Nie czuję się, nie jestem i nie jest to moim kierunkiem. Pozdrawiam wszystkie makijażystki, dziewczyny, wszystkie Was podziwiam i po prostu szanuję absolutnie. Wszystkie makijażystki to są pasjonatki, to są kobiety, które kochają to, co robią. I robicie to naprawdę świetnie, dziewczyny. Więc serdecznie Was pozdrawiam. Ja makijażystką nie jestem. <laughs> Ale jestem od 7 lat konsultantką Mary Kay. Awansowałam na stanowisko dyrektorskie, później kolejne dyrektorskie, potem jeszcze kolejne dyrektorskie. Dzisiaj jestem w statusie przyszłej naczelnej dyrektor sprzedaży. Prowadzę grupę konsultantek. Z mojej grupy konsultantek wywodzi się już wiele grup dyrektorskich, grup konsultantek niezależnych, już samodzielnych, więc naprawdę ta praca jest bardzo, bardzo pasjonująca. Popatrzcie, dziewczyny, nałożyłam, jak fajnie od razu się taka buzia 3D zrobiła. Nałożyłam bronzer, nałożyłam rozświetlacz i teraz nałożę sobie na środek tego pędzla, czyli jednym pędzlem praktycznie tutaj wszystko robię. Na koniec sobie lubię pomiziać takim puchaczem. To jest taka pieszczota już dla mnie. Poczucie luksusu. <laughs> Tutaj warto sobie tutaj tak o przejechać, żeby też troszkę jakby się nam wyjechało za blisko różem czy tymi kolejnymi, to właśnie sobie tutaj tak izolujemy. Dobra, żeby kończyć, to jeszcze sobie tylko nałożę troszkę pudru rozświetlającego. I już usteczka. I już robię przybliżenie, dziewczyny. Tylko myślę sobie, że może do tej bluzki to będzie fajniej wyglądać taki mocniejsza konturówka. I tutaj znowu nie trzeba nie wiadomo jak umieć. Praktycznie wcale. Ale oczywiste jest, że trening czyni mistrza. Ale do czego zmierzam? To jest to, że nie przyciskam konturówki. Nie naciskam, nie przyciskam, czyli nie muszę pilnować, żeby było równo, tylko miziam dosłownie po zewnętrznej krawędzi. Widzicie, robię to bardzo leciutko. I nawet jak gdzieś mi się wyjedzie czy coś, to się tym nie przejmuję. Dlatego, że tylko nie wiem, którą szminkę wybrać. Którą byście wybrały, dziewczyny? Taką to jest 1, czy taką to jest 2? 1 czy 2? 1 czy 2? Dajcie znać, doradźcie. 1 czy 2? 2, tak. Dobre, dobra, 2. W sumie tak, bo do tej pomarańczy. Jaka błoga cisza, nie? Przestała nareszcie gadać. To jest akurat nawilżająca szminka. <laughs> Już robię przybliżenie, już, już, tylko mojego pieprzyka, którego mało widać, podkreślę. To jest niesamowite, że moja starsza siostra ma takiego samego. <laughs> Słuchajcie, tak jak to wygląda po prostu. Już przybliżam. Już. Możecie zobaczyć teraz grę światła, jak to fajnie. Jeszcze mogłam sobie, czekajcie, tutaj taką trójeczkę, o, żeby to sobie bardziej, o, dobra.
Jak uśmiech stał się taki bardziej promienny, usta takie soczyste się stały, prawda? Powiększone, takie jakby po prostu były po super ekstra jakimś zabiegu. Na oczach, popatrzcie, niby nic nie zrobiłam, niby nic nie mam, palcem wklepałam coś tam. <laughs> Brwi pociągnęłam tą konturówką, kredką do brwi. Wyglądają naturalnie. Policzek fajnie odbija światło. Nie jestem, wydaje mi się, dajcie znać i ocencie, co o tym myślicie. Wydaje mi się, że jest tak młodzieńczo się wygląda w tym właśnie makijażu, że też dzięki różowi lekkiemu na policzkach to ten policzek jest taki młodszy, taki powiew młodości. Jest piękna gra światła właśnie, więc to jest właśnie mój zachwyt od 7 lat. Każdego dnia młodziej, pisze Justynka, że wyglądam. <laughs> Dajcie znać, zostawcie komentarz, jak Wam się podoba. Czy bardziej lubicie takie bardzo mocne, efektowne makijaże, mocne oczy, przyklejane rzęsy, wyraziste, czy bardziej lubicie może właśnie takie lekkie podkreślenie urody i kobiecości. Ja właśnie tak lubię i zachwycam się tym, że zarówno ten krem CC i ten puder sypki nie wchodzą w załamania, nie osiadają na meszku włosowym. Nawet jak ktoś się do mnie zbliży, to nie widzi, że ja tu jestem jakaś obsypana, zmalowana, tylko po prostu jest to pięknie wszystko zintegrowane ze skórą, ze mną. Więc dzielę się tym, co kocham. Jeśli nie znasz tej marki, nie masz konsultantki swojej takiej, która Cię prowadzi w Twoim procesie pięknienia i nauki makijażu, to zapraszam Ciebie do kontaktu. Pracuję w całej Polsce, ponieważ dobieram kosmetyki też na podstawie zdjęcia, czyli online, na podstawie zdjęcia i naprawdę jest taka skuteczność, taka cudna trafność, że współpracuję z wieloma kobietami w całej Polsce. Nie ma granic absolutnie, więc napisz do mnie, jeśli chcesz, czy potrzebujesz kontaktu, wsparcia, spróbować, przetestować, nauczyć się malować tymi kosmetykami, bo one sprzyjają nauce makijażu absolutnie. Czasami się tak mordujemy różnymi kosmetykami i myślimy, że to my, to nasza wina, że to my nie umiemy. Nie, po prostu ważne jest, żeby mieć te kilka kosmetyków tak super ekstra jakości. Cudowności, miejcie wspaniały dzień. Uciekam. Jestem codziennie o 9 na YouTubie również z fajnymi też motywacyjnymi nagraniami, więc zapraszam, jeśli jest Tobie mnie mało. <laughs> Cudowności.